RFEM – program do analizy konstrukcji metodą elementów skończonych. Program RFEM jest oprogramowaniem do analizy statyczno-wytrzymałościowej konstrukcji przy użyciu MES. W programie RFEM można obliczać konstrukcje prętowe, podobnie jak w programie RSTAB, ale także powierzchniowe i bryłowe, siły wewnętrzne, siły podporowe i deformacje oraz naprężenia powierzchni i brył są określane w programie głównym. Dalsza analiza statyczna i dynamiczna konstrukcji stalowych, żelbetowych, drewnianych lub aluminiowych jest przeprowadzana w modułach dodatkowych. Program RFEM pozwala także na obliczanie konstrukcji membranowych i szklanych lub rurociągów. Za pomocą narzędzi do generowania modeli można w prosty i szybki sposób tworzyć różnego rodzaju konstrukcje szkieletowe. Do dyspozycji użytkownika są przy tym obszerne biblioteki przekrojów i materiałów. W razie potrzeby można też samodzielnie tworzyć inne materiały i przekroje. Do dyspozycji jest wiele wstępnie zdefiniowanych przekrojów parametrycznych, ale można też tworzyć własne, indywidualne przekroje w programie ShapeDesign. Układy konstrukcyjne można generować przy użyciu narzędzi technologii BIM oraz poprzez wymianę danych między różnymi formatami plików. Oprócz narzędzi do generowania modeli oraz możliwości importu program RFEM oferuje też oczywiście możliwość samodzielnego modelowania konstrukcji. Dzięki możliwości graficznego wprowadzania danych oraz różnego rodzaju poleceniom znanym z programów CAD jest to bardzo proste. Tworzenie modeli dodatkowo ułatwiają trójwymiarowe warstwy DXF z opcją uchwycenia, definiowane przez użytkownika siatki płaszczyzny roboczej oraz linie pomocnicze. Powtarzające się typy modeli można parametryzować, zapisywać i organizować w menedżerze bloków, a następnie importować do innych systemów. W programie RFEM można tworzyć własne przypadki i kombinacje obciążeń, a następnie zapisywać je jako szablony w bazie danych. Program może też automatycznie tworzyć kombinacje według Eurokodu i innych norm międzynarodowych. Model w programie RFEM jest analizowany liniowo, według teorii drugiego rzędu lub analizy dużych deformacji. Oprócz obciążeń znanych z programu RSTAB, takich jak obciążenia węzłowe i prętowe oraz imperfekcje, w programie RFEM możliwe są też obciążenia powierzchni i brył. Generatory różnego typu obciążeń ułatwiają zastosowanie obciążeń wiatrem lub śniegiem zgodnie z normami. Poprzez modyfikację lub dezaktywację poszczególnych elementów konstrukcji dla określonych przypadków i kombinacji obciążeń można symulować różne stany eksploatacyjne.
Wynikające z obliczeń siły wewnętrzne, deformacje i siły podporowe są przedstawiane graficznie na modelu oraz w tabeli. W celu przeprowadzenia analizy konstrukcji można skorzystać z różnego rodzaju modułów dodatkowych, w zależności od obszaru zastosowania, materiału lub obowiązującej normy. Za pomocą modułu RF Concrete Surfaces można wymiarować powierzchnię z betonu uzbrojonego według Eurokodu lub innych norm międzynarodowych. Moduł dodatkowy RF Punch Pro umożliwia obliczanie nośności na przebicie dla powierzchni podpartych punktowo lub liniowo. Moduły dodatkowe pozwalają także na analizę dynamiczną konstrukcji. Moduł RF Dynam Pro umożliwia obliczenia sejsmiczne oraz analizę częstotliwości i postaci drgań własnych. Dla dopełnienia analizy można, poza przeprowadzeniem analizy przekrojów i stateczności elementów, zaprojektować połączenia bezpośrednio w modelu całej konstrukcji. Wyniki obliczeń dokumentowane są w protokołach wydruku. Można wybrać żądaną zawartość protokołu wydruku, a także włączyć do protokołu dodatkowo wymagane widoki. Gotowy dokument można wydrukować i wyeksportować do plików RTF lub PDF. Interfejs użytkownika programu i opcje wyświetlania można dostosować do swoich potrzeb za pomocą menedżera konfiguracji, a w opcjach programu można wybrać jeden z 12 dostępnych języków wyświetlania programu i wyników. Wszystkie dane dotyczące modelu, od węzłów po warstwy tła, są zarządzane w nawigatorze danych i mogą być edytowane za pomocą nawigatora lub też w odpowiednich tabelach. Nawigator wyświetlania umożliwia sterowanie wyświetlaniem grafiki w oknie roboczym. Dzięki temu można wyświetlać potrzebne dane dotyczące modelu i obciążeń, opisy i obiekty pomocnicze. Przy użyciu panelu można zmieniać opcje wyświetlania modelu oraz uzyskanych wyników. Nawigator widoków pozwala tworzyć i organizować widoczności i widoki wygenerowane automatycznie lub zdefiniowane przez użytkownika. W nawigatorze wyników można określić, które wyniki mają być wyświetlane. Wszystkie modele i projekty z używanych przez Państwa aplikacji firmy Dlubal są zarządzane w centralnej bazie danych przez zintegrowany z programem RFEM Manager projektów.